Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku raka i zapraszam na przesłanie z kart na nowy rok, na miesiąc styczeń. Styczeń 2023, przesłanie z kart dla osób spod znaku raka. Przesłanie kart dla osób spod znaku raka na miesiąc styczeń. Rak i miesiąc styczeń. Podróż Was czeka, drogie raki. Gdzieś będziecie wyjeżdżać. Nie wiem, czy to będzie kwestia, że na Sylwestra gdzieś wyjedziecie, może dalej. No w każdym razie jakaś tutaj dalsza podróż może Was czekać. Pokusiłabym się nawet o stwierdzenie, że zagraniczna. No i co tu z tą podróżą dalej? Karty mają listka. Karty pokazują listka chytruska, czyli uważajcie może na to, z kim podróżujecie, w jakim nie tyle towarzystwie, co może kogo gdzieś tam poznacie w tym nowym miejscu, jeżeli na przykład ktoś jakiś urlop planuje na styczeń, wyjazd na narty powiedzmy, no to tutaj też ktoś się taki pokazuje, kto, że tak powiem brzydko, na krzywy ryj będzie się chciał waszym kosztem zabawić. Czyli nie dajcie się po prostu, drogie raczki, wykorzystywać. Karty pokazują dobre wiadomości związane z finansami, a zwłaszcza dotyczące osób, które na przykład ubiegają się o dziecko i leczyły się, inwestowały w to pieniądze, w jakieś tutaj wspomaganie, to mają szansę, te starania mają szansę znaleźć jakby finał, tak? Czyli będzie ta pożądana ciąża. Ciąża się pokazuje. I też zarówno osoby, które już są w ciąży, to pokazuje karta, że jakieś nakłady finansowe większe w tym miesiącu, styczniu, może właśnie inwestycja tutaj w jakieś gadżety dla dzidziusia. Dobrze, i co tutaj dalej mamy? Drogie raki, w waszym środowisku jest osoba, przyjaciel, który, ja powiedziałam, że wy może nie dostrzegacie go jako Powiedziałam tak, komuś się podobacie, ale wy tego nie widzicie. I to jest na przykład osoba, która zawsze Wam chętnie pomoże, może jakiś kolega z pracy, tak? Który nie postrzegacie go pod kątem kandydata do relacji, do związku, ale on zawsze jakby jest na Wasze tutaj nie tyle zawołanie, co jeżeli macie jakiś problem, to chętnie Wam pomoże. Kwestia pracy to tutaj tylko przykład był. Może to być, nie wiem, jakiś życzliwy sąsiad, czy no po prostu osoba, której, ja bym powiedziała, nie widzicie jako swojego partnera, albo jeżeli macie partnera, to tak czy owak Wy się tej osobie bardzo, bardzo podobacie. Uważajcie, karty ostrzegają tutaj te trzy, żeby nie zdradzać swoich planów, swoich tajemnic, nie puszczać dalej w świat, bo później na przykład powiedzmy taki przykład tutaj, powiecie coś w pracy, na przykład, że o, szef Wam zaproponował awans, ale się wahacie. I później na skutek tego ta wiadomość wyjdzie na jaw, później szef będzie miał na przykład za złe, że to rozgłosiliście, no i postawi Was na przykład pod murem. Czyli to jest karta rozstajnych dróg, czyli coś trzeba będzie wybrać, a ten awans przejdzie Wam koło nosa. To taki przykład był odnośnie tej pracy, ale to mogą być wszelkiego rodzaju jakieś informacje, które powinnyście, raki, zachować dla siebie, bo tu są takie myszki, które mogą, niby takie małe myszki, ale mogą dużo szkody narobić, no i wtedy będziecie postawione pod murem, tak, między młotem a kowadłem, coś tutaj trzeba będzie wybrać, opowiedzieć się po którejś ze stron, a jakby ta korzyść, która gdzieś tam wisiała w powietrzu, ona gdzieś tam przejdzie Wam koło nosa. Także nie chwalcie się za bardzo w miesiącu styczniu. Dobrze, ja tutaj krótko podsumuję. Podróż Was czeka, ale uważajcie, z kim w tej podróży będziecie przebywać, czy też do miejsca, do którego się udajecie, bo tam taki lisek chytrusek, który chciałby Was wykorzystać, się pokazuje. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, to tutaj, jeżeli inwestowałyście, to mają one szansę przynieść pożądane zyski, ale tak samo osoby, które ubiegały się o dziecko, starały się o dziecko i tutaj długo nie przynosiło to efektów, to tu karty pokazują, że pieniądze włożone w leczenie mają szansę właśnie teraz tym dzidziusiem, ciążą pożądaną zaowocować. Karty pokazują też przyjaciela, który gdzieś tam jest Wam w stanie na każdym kroku pomóc, ale Wy jakbyście go nie dostrzegały. No i jeszcze tak jak tutaj mówiłam, nie rozgłaszajcie swoich obaw, czy też nie chwalcie się zanadto, jeżeli będziecie się miały czym pochwalić, bo ktoś może Wam wtedy, nie wiem, robić na przekór, zazdrościć, zawiścić, no i postawić Was wtedy w jakiejś, możecie się znaleźć niekomfortowej sytuacji. Także drogie raki, miesiąc bardzo intensywny, bardzo tutaj ciekawy początek roku się szykuje. Ja pozdrawiam wszystkie raki bardzo serdecznie. Zapraszam oczywiście do porad indywidualnych oraz do oglądania innych moich filmów. Pa, pa!